Cześć, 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 siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Cyklop, a to jest kolejny odcinek z U F C Undisputed trzy, oczywiście kariera. Sprawdzamy sobie kogo, z kim będziemy mogli zawalczyć. O, mamy turniej Pride. Myślicie, że turniej Pride to dobry, dobra rzecz, żeby pójść w tym momencie? Mamy jeszcze Jima Millera, Clay Guida, jakiś George Sotiropoulos i Ross Pearson. Generalnie myślę, że nic za bardzo mnie tu nie interesuje, więc chyba pójdziemy sobie. No naj, naj, najbardziej Jim Miller, nie? Ale jest jedno miejsce wyżej niż my. Więc pójdziemy sobie na turniej. Turniej Pride. Energetyczek wlatuje Burn Fruit Punch. Więc widzę się z wami na walce. Pride, motherfucker.
Japan has a long, proud tradition of martial arts, and Pride Fighting Championships was the ultimate martial arts stage. The best fighters, seventy thousand fans packed into arenas. The Japanese fans have tremendous respect for their fighters. To them, Pride was the embodiment of the samurai spirit, the warrior code of Bushido. In a Pride match, win or lose, both competitors were heroes. The Pride Grand Prix tournaments were the toughest test for a mixed martial artist.
No, pas.
Winners had to prove their resilience by beating two top fighters in one night. If you got through that, you proved yourself and to the rest of the world to be the best of the best. For ten years, this was the premier organization on the planet. The Pride era gave us incredible moments. Dan Henderson holding two simultaneous titles, thirteen unbelievable Cro Cop knockouts, the ninety minute war between Royce Gracie and Sakuraba, or what about the dominating six-year title reign of Wanderlei Silva? Pride Fighting Championships is where legends were made.
Ale fajne intro, ty, zajebiste. To mi się podobało. Career Live Movie Unlocked. Cyklop Gracz, Poland kontra Mark Chomik, Kanada. Chomik? Ty, po japońsku napierdala. Co jest kurwa? Pride Record zero zero. My jeszcze nie walczyliśmy w Pride'zie? Ty, bez kitu.
Chominik, nie chomik. Mark Chomik i chuj, nie? Ale też on ma Pride Record zero zero, czyli to razem jesteśmy debiutantami.
No elbows from here. No headbutting. No to the groins. No grab rope. Okay? Strong, honest fight. Okay? Shake. Okay? Stay in corner. Judge.
Okej.
Judge. Judge. Ready?
Dobra.
Fight!
Okej. Oj.
You keep going till something opens.
Dobra, dostał. Okej.
Stick to the game plan. Circle. Show him the jab. Show him. Don't chase him.
High kickcheck tutaj. Let's go. Oj, tu dostałem. Dostałem ogólnie wskazówki od trenera, co robię źle, czemu wychodzi jak wychodzi.
Hands up, baby. Make him reach it and make him pay. Throw that left right down the middle. Two three. Get that double going. Get Hands up, keep down.
O!
Hands up. Hands up.
Aj.
Make him work. Make him work. Circle. Don't stay in his range. Circle around. One, one, two,
Circle around.
Step the outside. Keep control.
Dobra, ładny z doskoku. Cios. Oj! Jeb, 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 jeb. O ty kurwa, przeżył to. Kopnięcie z wyskoku, kolejny high kick. O! Interwencja lekarza, proszę państwa.
出血をドクターがチェックしています。
Doktor check.
お待ちください。
Nie no, chyba może walczyć, co?
再開します。
Okej. Dobra. To by było zabawne, jakby już nie mógł walczyć. Oj! Jeb go człowieku z tąpami. No i to jest koniec, proszę bardzo. Ale to było piękne. Z rozbiegu.
Zajebałem mu lewego overhanda, człowieku. Padł. Dwa kopnięcia na głowę i dobicie. No i nie ma gościa, nie ma gościa, co wam mogę powiedzieć. Jest fajnie, jak jest fajnie, nie? No. Sprawdzamy teraz, z kim mam następną walkę w turnieju, co? Demetrious Johnson. Ale patrzcie, tutaj mamy dalej jakby walki z U F C. To jakby to nie była walka, to nie był ten, mm, jak to się nazywa? Turniej chyba, co? No ale dobra, sprawdzamy, co? Sprawdzamy... Sprawdzamy Demetriusa Johnsona.
青コーナ ーひゃくななじゅうさんセンチ、
To ja, to ja. I tu mamy Demetriusa Johnsona.
赤コーナーひゃくろくじゅっセンチ、
No zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, jak to będzie z nim, co?
デミトリアス・ジョンソン。
Mighty Mouse.
No elbows from here. Judge! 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 Ready? Go!
High kick od razu wlatuje. Ładna seria. Oj, <laughs> zderzyliśmy się piszczelami. Trzy razy <laughs> taki sam atak i trzy razy wszedł. Uuu, high kickek. Oj. Ty! Ej, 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 halo. Czemu to się tak stało? Dobra. Gościu. Kopnięcie z wyskoku. Dobrze. Oj, niedobrze.
That cut is nothing, okay?
Oj. Au. Dobra, backfist. Lewy, prawy. Uuu, kopnięcie z wyskoku trafione. Dobra, musimy, kurde, tutaj, bo już zostaliśmy znokdownowani, ty, a to była pierwsza chyba minuta walki w ogóle. Oj, ała. Dobra. Aj. Dobre uniki jebany robi, no to już nie będzie taka łatwa walka jak poprzednia. O, tu chciał mi wejść w nogi. Dobrze. Dawaj. Come on. Ła. Oj! Jezu, ale to było... Dobra.
Kurwa, i on znowu to zrobił, to samo. Oj, no i to może być koniec dla nas. O, ale mi zajebał kopa, ty. No pierdalaj, gościu. Kurwa, już dwa razy byliśmy rocked.
Five minutes into the round.
Dobra. Ale on nawet nie był, kurwa, ogłuszony, nie? Oj, no i się wjebałem. Kurwa, i chuj mi w dupę. Chciałem mu z doskoku zrobić tego takiego mocnego sierpowego i lecąc w jego stronę dostałem sierpowego na szczękę. Zostałem znokautowany, no kurwa, czasem też tak bywa, nie? No nie udało nam się wygrać z Mighty Mouse'em, no ale to Pride, nie U F C, także... O, tak o, fighterem nie jesteśmy, walki nie mamy, ale mamy za to, o, knockout roku. Bardzo dobrze, elegancko. Knockout roku wygraliśmy, czyli siedem i pół tysiąca na nasze konto. E, Fight Money, Cred, jakkolwiek to, jak zwał, tak zwał. To sprawdzamy, z kim będziemy mieli, mogli walczyć. Feeling Fight z Jimem Millerem, Tune Up Fight, e, George Story Poloros, Frankie Edgar. Mm. Frankie Edgar jest najwyżej. Jest, będzie to main event, jak widać. Także bierzemy Frankiego Edgara po raz kolejny. Kid Answer Edgar.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Dan Miragliotta.
Dan Miragliotta jest naszym naszym y, arbitrem, tak? Tak się mówi? Arbiter, ar, no sędzia, kurwa, ringowy. Dobra. Lecimy, nie? Z Frankiem Edgarem. Dobra. Okej. Cios za cios. Oj. Okej. Z doskoku. Oj, on też zrobił z unikiem taki. Ładny cios. Chciał mnie. Oj, jak to nie trafiło. Nos mu już krwawi. Elegancko. Kopnięcie na wątrobę. Ała, ała, ała. My nie krwawimy, krwawimy. Chyba mamy rozcięty łuk już brwiowy. Dobra, ładne jeden dwa.
Kopnięcie na korpus. Tutaj kurde ładne uniki robi. Przed tymi ciosami. Po naszej ostatniej walce chyba się trochę nauczył bronić przede mną. Oj. To było niebezpieczne, ale... Ała. Au. Au, au. Nieładnie, nieładnie. Uciekamy trochę pod siatkę. Dobra. Tego właśnie nie miałem robić, bo rob-, robię podobno to za bardzo. Dobra, ja już jestem tutaj, kurde, gaz trochę. Zgazowany. Nagazowany. O, ładnie. Dobra. Znowu kurwa pod siatką. Uciekamy spod tej siatki. O, oj, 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 ała. Oj, błagam, błagam, tylko nie to. Tylko nie to, dobra. Wypierdalaj. Dobra. Jezu, patrzcie na jego ryj. Tutaj lekarz powinien <laughs> interweniować, ty. Ale mam mordę obitą. Ale ja też trochę mam mordę obitą. Kurwa, już wylądowałem na deskach, nie? Chujnia na maksa.
Back him up. Back him up. Off timing. Three two, three two. He's still looking for that uppercut, all right? Don't give him that uppercut. Where's your mouthpiece?
No, don't give him, give him the uppercut, to prawda. O Jezu. Mhm. No nie wiem, czy chcę iść w parter z Frankiem Edgarem, nie? A znowu jebany, kurwa, dużo jest lepszy niż ostatnio. No ale dobra. Walimy go na łeb, walimy go na łeb. Mhm. Runda druga. I am ready. He's ready too. Dobra. Oj, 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 oj. Chciałem być cwany, nie? Oj, chuj mi w pizdę. To jest koniec, to jest koniec walki. To jest koniec walki. Kurwa mać. I chuj mi w pizdę, nie? Chciałem przykozaczyć. No i chuj mi w pizdę. Czyli z Frankiem Edgarem mamy jeden jeden. Oj, ja ciężko znokautowany. Zamawiałem dla mnie lekarza. Kurwa mać. Za mało głowy używam. Nie. Musimy poważnie zastanowić się nad ścieżką naszej kariery yy, i obrać właściwy... O, walka wieczoru, fajnie. Obrać właściwy kierunek w karierze.
Żeby pójść po ten pas i go wygrać, nie? No i chuj, z piątego na siódme miejsce z powrotem wracamy. Ach. No cóż. Chujowo. No ale nic z tym nie zrobimy. Z kim będziemy walczyć następnym razem dowiemy się na początku następnego odcinka. Jak na razie to by było na tyle. To byłem ja, czyli Cyklop. To było U F C Undisputed trzy. Oczywiście nasza kariera. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz, strzel suba, jeśli jesteś nowy na kanale. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku i na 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 nie.